Siemanko, witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, jak w tytule, dzisiaj porozmawiamy sobie o podłych sąsiadach. No niestety, ale podłość ludzka nie zna granic. Mam kolegę parę domów dalej. Oczywiście ja tu mam fajnych, spoko sąsiadów po lewej czy po prawej stronie. Są naprawdę do rany przyłożyć, że tak powiem. Ale słuchajcie, mam tu kolegę właśnie parę domków dalej. On jest mniej więcej w moim wieku. On teraz właśnie skończył dom budować. No i słuchajcie, oni wszyscy tutaj mieszkają praktycznie od dzieciństwa, każdy każdego dobrze zna, a więc no lipa, żeby komuś szkodzić, nie? No ale słuchajcie tej historii. On zaczął budować dom 3 lata temu. Wtedy pojawiło się w gazecie, że no jak wiecie, Holandia jest na podmokłym terenie, a więc siada wszystko. I w gazecie było nawet napisane właśnie, że tereny tu siadają, dlatego dużo domów popękało. No lekkie pęknięcia gdzieś na ścianach się pojawiły, tak samo u mnie w garażu też jest lekkie pęknięcie. No ale u mojego sąsiada właśnie, mojego kolegi, co budował ten dom, to wyobraźcie sobie, że jego sąsiad z jednej strony chciał wykorzystać tą sytuację, no i słuchajcie, wykupił sobie abonament na adwokata, tam płaci sobie co miesiąc, a adwokat wszystko za niego robi. I jemu też tam małe pęknięcie się pojawiło i wyobraźcie sobie, że on po sąsiedzku powiedział to adwokatowi, że to jest jego wina przez to, że on właśnie ten dom budował, co oczywiście nie jest prawdą. No i słuchajcie, cała ta sprawa toczyła się przez rok. Rok się sądzili, nie mogli nawet do siebie się odzywać, no bo tylko adwokaci musieli działać w tej sprawie. No i słuchajcie, tak mu to też życie zniszczyło, zdrowie, że no też nie sypiał, też właśnie miał problemy duże, chodził też do psychologa właśnie, bo no ciężko sobie z takimi rzeczami poradzić, tym bardziej, że zna się osobę od dziecka, że tak powiem, a później taka osoba próbuje na tobie jeszcze zarobić. Jego adwokat w zeszłym roku to było, wygrał tą sprawę. Oczywiście żadnych pieniędzy mu nie musi płacić, ani nic, a on naprawdę chce bardzo dużą kasę. On powiedział, że no, za to, co on chce, te odszkodowanie, to chyba by drugi dom nawet wystawił. No i wyobraźcie sobie, że w tym roku znowu przyszło zawiadomienie o adwokata. Nie poddaje się jego sąsiad, dalej go próbuje usadzić. On już nawet, no on już jest tak zmęczony tym wszystkim, że już do mnie mówi, no dom już wystawiłem tego, ale nie mam nawet ochoty się przeprowadzić, nie? Bo mówi, no jak ja mam się przeprowadzić, jak tu ani z tej strony, kurde, pogadać, ani nic. Sąsiad próbuje mu cały czas na złość robić, co chwilę od adwokata pisma dostaje do domu, że musi się wstawić, że to, że tamto. No i on już wymyśla tam różne rzeczy, że mu nie pasują już teraz okna nawet, które wychodzą w jego stronę, że nie może tam, kurde, że te okna mu przeszkadzają, bo tam może z tego okna patrzeć do nich na ogródek.
No i on szuka już takich innych rzeczy tylko, żeby dostać jakieś pieniądze od niego. No to jest, <laughs> wam powiem szczerze, to jest nienormalne, nie? Ludzie się tyle lat znają i próbują tylko, kurde, pieniądze wyłudzić, że tak powiem. No i ja sobie tego nie wyobrażam, nie? Jak on tam teraz będzie żył, bo tak naprawdę to już na pieńku ma z wszystkimi. Znaczy, no nie na pieńku z wszystkimi, ale tu na wsi jest taka aplikacja, przez którą mają wszyscy tu sąsiedzi. Wyobraźcie sobie właśnie ten sąsiad, który się z nim sądzi. On nigdy nie rozmawiał z innymi, wszystkich miał tak naprawdę gdzieś. Ja wiem przecież, jak ja chodziłem też tam, bo też byłem na takich paru spotkaniach, gdzie wszyscy sąsiedzi byli. To oni tacy bardziej są aspołeczni. No i słuchajcie, teraz, żeby jakieś plecy sobie zrobić, że tutaj, że jest fajny, że on jest sąsiad taki i taki, no to próbuje się umawiać z wszystkimi tu sąsiadami, wszystkich na ciasto zapraszają, na kawę, tak tylko, żeby normalnie sobie niby pogadać, nie? No ostatnio było takie właśnie spotkanie zorganizowane. Do mnie też właśnie przyszła wiadomość, ale oczywiście ja zadzwoniłem i powiedziałem, że niestety, ale no jestem przeziębiony i nie chce mi się tam iść i no nie mam czasu po prostu na to i niech oni działają sobie sami, nie? Odmówiłem, no bo ja jestem u niego często, ja tam często do niego chodzę, czy on często do mnie przychodzi, więc nie będę szedł do nich tam na kawę sobie pić, tym bardziej, że ja znam całą tą sytuację. No i wyobraźcie sobie, że oni na tym spotkaniu zaczęli na niego gadać, o nim, że to jest jego wina i jego przez to, że on dom sobie wybudował, a to tylko wychodzi wszystko z zazdrości, wiecie, o co chodzi? Bo jak można, przecież na początku jak się buduje tu dom, to musi być zgoda od wszystkich sąsiadów. To wszystkie te plany, wszystko jak ten dom ma wyglądać, to wszyscy sąsiedzi muszą to zaakceptować, żeby po prostu postawić dom. I wszystko było właśnie zaakceptowane, wszyscy się na to zgodzili i właśnie ten jeden sąsiad tylko chciał skorzystać właśnie z tej okazji, że wszystko tu siada, domy lekko pękają i po prostu chce od niego wyłudzić pieniądze. No i oni na tym spotkaniu właśnie też wszystkim gadali, że to jest przez to, że on właśnie ten dom wybudował, że mu pękła ścianka trochę. No i wyobraźcie sobie, że większość tych sąsiadów, co już znałem się od dzieciństwa, to normalnie przestali się tak jakby odzywać, nie? Jak powietrze cię traktować. Minęło tam parę miesięcy, wyobraźcie sobie, i teraz niektórzy sami do niego tam próbują coś zagadać. O, jak tam sąsiad, fajna pogoda, nie? Czy coś. Ale on już wiedząc o tej sytuacji, to oczywiście się też ma to już gdzieś, ja bym też tak miał gdzieś. Jak ktoś mnie przez tyle czasu nęka, gnębi, to ja bym też powiedział, fuck you, to teraz ja z wami nie muszę w ogóle rozmawiać, zajmijcie się swoimi sprawami i tyle. Ja mu też tak samo mówię, nie? Mówię, że no człowieku, na cholerę ci oni wszyscy, zawsze ze mną możesz pogadać, tu też niedaleko jego rodzice mieszkają, tam też jeszcze jeden jest spoko sąsiad, w sumie dwóch ma tam z drugiej strony takich w miarę spoko.
Ale ogólnie wszyscy za plecami gadają, wiecie, to jest takie mieszkanie na wsi. Każdy o wszystkim wszystko wie. No niestety, ale tak jest, bo ja też widzę sam po sobie, że ja niektórych ludzi nie znam, którzy przychodzą tam z innej w ogóle drogi. Ostatnio tu byłem, wychodzę z Zośką na spacer i podchodzi do mnie koleś, mówi, no bo ty jesteś jeszcze na zwolnieniu lekarskim, a co się stało, a ja wiem gdzie, wie. I on mi mówi nawet, że wie, gdzie ja pracuję. Nazwę firmy podał, że wie, gdzie on pracuje, a ja tak naprawdę kolesia w ogóle nie znam. Ale tak jak mówię, tu jest tak, że za plecami wszyscy gadają i gadają, nie? I zobaczcie, jak to pieniądz może stracić człowieka. Po sąsiedzku tyle lat się znają i próbują coś z tym zrobić, nie? No jak widzicie, no to powiem wam szczerze, że no masakra jest to taka ciulata sytuacja, bo tak naprawdę oni ze sobą nie mogą w ogóle rozmawiać. Wszystko jest przez adwokatów załatwiane i co nuż cały czas coś innego on wnosi do adwokata, że to mu nie pasuje, to mu nie pasuje, to mu nie pasuje. Ja już sam mu mówię do niego, no to jak on tak robi wobec siebie, to weź też rób tak wobec niego. On ma tam gołębie na przykład, on te gołębie puszcza i te gołębie latają tylko nad jego tym domem. To jest nowy dom, a już jest tak zbombardowany, że naprawdę, no masakra. Więc jakby tak chciał, to też mógłby go o to, myślę, że podać, że są tu miejsca, gdzie mogą latać tego i w ogóle, ale jak on nawet mu okna przeszkadzają, no to on może wnieść, że mu te gołębie przeszkadzają. I tak będą się pewnie sądzić latami, a wiadomo, to tylko nerwów szarpie i nic więcej, bo on tej sprawy tak samo nie wygra, tak samo jak poprzedniej nie wygrał. No ale widzicie, no, taki jest teraz, takie mamy czasy, że sąsiad sąsiada od samego łebka, co się znają, próbuje wydymać na pieniądze przy lepszej okazji. No niestety, tak to już tu wygląda. No nic, na dzisiaj to wszystko, moi drodzy. Trzymajcie się i do następnego.